Aleksandra Pazderska, AM Logistics, transport i spedycja. Firma AM Logistics to rodzinna firma powstała 2 lata temu, czerpiąc z zawodowych doświadczeń jej właścicieli. Wiedza, zdobyta praktyka oraz znajomość branży TSL pozwala nam na zapewnienie jak najwyższej solidności oraz oferowanie najlepszej jakości obsługi. Zadowolenie klienta jest naszym nadrzędnym celem. We współpracy z naszymi klientami służymy doświadczeniem i fachowym doradztwem. Idea, która przyświeca naszym działaniom, to maksymalizacja zadowolenia klienta przy optymalizacji kosztów. Do dyspozycji naszych klientów jest własna, nieustannie rozbudowywana i nowoczesna flota, a nasi kierowcy, bardzo ważne ogniwo naszej firmy, to profesjonaliści, dla których priorytetem jest dotrzymanie wyznaczonego przez państwa terminu. Ze względu na bezpieczeństwo i czas dostaw, nasze samochody poruszają się po drogach ekspresowych, są nieustannie monitorowane. Od momentu załadunku towaru do momentu jego rozładunku. Specjalizujemy się w ekspresowych i standardowych dostawach na terenie Europy. Jedna paleta z Hamburga czy dostawa kilku do Paryża to zadanie właśnie dla nas. Gwarantujemy dostawy dedykowane. Brak przeładunków w trakcie transportu to gwarancja bezpieczeństwa, braku uszkodzeń i szybkiej dostawy. Dostarczamy komponenty do największych fabryk samochodowych w całej Unii Europejskiej. I jeśli nadal pytasz, dlaczego my? Stały dostęp do informacji o powierzonych ładunkach. Błyskawiczna reakcja na wszelkie sytuacje awaryjne. Możliwość zapewnienia środku transportu w 2 godziny od zgłoszenia. Pracujemy 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Minimalizacja formalności. Zapewniamy stały kontakt drogą telefoniczną, mailową, nawet w nocy. AM Logistics to pewny i bezpieczny partner w biznesie, bo liczy się czas. Twój czas.